Mateusz Kubis, witam Państwa w Miejskim Programie Informacyjnym. Oto skrót informacji, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Otwarcie stadionu lekkoatletycznego. Premiera książki Srebrny Carrantuohill. Relacja z przebiegu siódmego wyścigu kolarskiego Tour de Rybnik.
W miniony piątek oddany został do użytku zmodernizowany stadion lekkoatletyczny. W dzień otwarcia już od godziny 13 na obiekcie trwała rywalizacja dzieci i młodzieży w otwartych mistrzostwach w lekkoatletyce o Puchar Prezydenta Miasta Rybnika. Tuż po godzinie 16 mimo ulewnego deszczu rozpoczęła się pokazowa rywalizacja czołowych zawodników kadry narodowej seniorów w lekkoatletyce w konkurencjach bieg 400 metrów, skok wzwyż, chód sportowy i pchnięcie kulą.
To właśnie ten stadion służy będzie tym, którzy będą chcieli uprawiać lekkoatletykę, ale również wszystkim mieszkańcom Rybnika. Dlatego, że stadion będzie bardzo długo czynny, może być czynny bardzo długo, bo będzie oświetlony, więc będzie można tutaj korzystać w każdych jednych warunkach. No nic, tylko przyjść, trenować. Serdecznie po prostu już w tej chwili zapraszam.
Nowy obiekt oferuje doskonałą infrastrukturę spełniającą wymogi wszystkich dyscyplin lekkoatletycznych.
Poza bieżnią, panie redaktorze, skocznie w dal 4, jest rzutnia kulą, rzutnia młotem, rzutnia dyskiem, skok wzwyż, skok w dal. No w zasadzie wszystkie konkurencje techniczne, które w dyscyplinie lekkoatletyka są potrzebne do organizowania imprez, one tutaj się znajdują.
Uroczyste otwarcie stadionu uświetnił biatlonista Tomasz Sikora, dla którego tutejszy obiekt jest miejscem, gdzie rozpoczynała się jego sportowa kariera.
Podoba się bardzo przede wszystkim dlatego, że ja, no można powiedzieć, że na tym obiekcie zaczynałem swoją przygodę ze sportem. Tu startowałem we swoich pierwszych zawodach lekkoatletycznych, praktycznie co tydzień, co 2 tygodnie. Reprezentowałem klub rybnicki, także dla mnie jest to bardzo duża satysfakcja, bardzo duża przyjemność i oby jak najwięcej służył tym młodym zawodnikom, nie tylko lekkoatletom, ale również i biatlonistom i innym dyscyplinom sportu.
Poza Tomaszem Sikorą na uroczystości zjawili się również skoczek wzwyż Artur Partyka i czterokrotny mistrz olimpijski w chodzie na 50 km Robert Korzeniowski. Wszyscy podkreślali znaczenie tego typu obiektów.
Ja uważam, że takie obiekty budowane w miastach, w gminach powinny mieć miejsce właściwie w całej Polsce i dzisiaj mamy za sobą falę powstawania orlików i oczywiście bardzo dobrze powstało ich całe mnóstwo i powstają kolejne. Natomiast nie wolno zapominać o tym, że każdy sport składa się jednak z biegania i wymaga bieżni.
Modernizacja stadionu kosztowała 8 800 000 złotych, z czego miasto uzyskało 1 milion złotych dofinansowania z Programu Rozwoju Inwestycji Sportowych zarządzanego przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. Stadion spełnia wszystkie wymogi stawiane przez polskie związki sportowe, a zastosowane nawierzchnie kauczukowe ponadto posiadają certyfikat Międzynarodowego Stowarzyszenia Federacji Lekkoatletycznych, tzw. IAAF.
Prezydent Rybnika Adam Fudali spotkał się we wtorek 9 września z komandorem porucznikiem doktorem Adamem Kulą z Gdyńskiego Koła Związku Oficerów Rezerwy Rzeczpospolitej Polskiej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Spotkanie było okazją do rozmowy na temat związków Adama Kuli z Rybnikiem i jego działalności na rzecz integracji miasta i Pomorza. Komandora Kulę pytaliśmy, czy Rybnik nadal pozostaje w jego sercu.
Czy jest? No chyba będzie do końca życia, jako że mam <laughs> wytatuowany herb Rybnika. To jest pierwsze, a drugie, no mam flagę Rybnika, którą na Kaszubach zawsze wieszam. No pierwsze powieszenie to jest wtedy, kiedy ktoś z Rybnika przyjedzie albo ze Śląska, a drugie zawsze 13 czerwca.
Warto podkreślić, że Adam Kula od 18 lat organizuje wycieczki dla mieszkańców Rybnika na Pomorze. Rybniczanie za jego pośrednictwem poznają informacje o służbie w marynarce wojennej oraz zwiedzają zabytki Gdańska, Gdyni i Sopotu. Adam Kula organizuje także przyjazdy ludzi morza na ziemię rybnicką, pokazując im Śląsk i bogactwo górniczej tradycji.
No, kiedy zostałem oficerem starszym, zacząłem, no, po takiej jednej z rozmów, już wcześniej mówiłem, że mówili, że ten Śląsk, ten Rybnik to chyba jest zabetonowany, że tam nie ma atrakcji. No i wtedy zorganizowałem pierwszą wycieczkę. 13 oficerów z Akademii Marynarki Wojennej przywiozłem tutaj do Rybnika. Akurat w marcu na Dzień Kobiet. No i zobaczyli okolice Rybnika, Rybnik zobaczyli, zjechali na dół, zmienili zdanie na temat Śląska, Rybnika.
Podczas spotkania komandor Kula otrzymał od prezydenta Adama Fudalego statuetkę herbu Rybnika. Gość umilił spotkanie licznymi anegdotami z czasów służby wojskowej i czasów jego dzieciństwa oraz młodości spędzonych w Rybniku, gdzie komandor się urodził. W ubiegłym tygodniu w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie z jubilatami pary, które świętują w tym roku 50. rocznicę ślubu. Odznaczone zostały orderami przyznanymi przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Ordery wręczyła zastępca prezydenta miasta Rybnika, pani Joanna Kryszczyszyn.
Myślę, że upamiętnienie takiej rocznicy to jest najważniejszy ten czas, który ci ludzie spędzą w gronie swojej rodziny. Ale tu w Urzędzie Miasta jest to ten moment podziękowania, bo temu ma służyć ta impreza, dlatego że to jest ten moment, kiedy prezydent miasta spotyka się z tymi ludźmi i dziękuje im za to, że te 50 lat spędzili razem, że są wzorem do naśladowania dla innych, bo o te słowa zawsze mówimy do gości, którzy do nas przychodzą. Mówimy o to, że dziękujemy im za to, że wspólnie przeszli przez życie, że się wspierali, że tworzyli rodzinę, że gdzieś z tej rodziny mamy następne pokolenie dzieci, wnuków czy nawet prawnuków.
Jubilatów pytaliśmy o sekret tak trwałego związku.
Jakoś tam pomału człowiek się dogadywał od młodu już, no. W porządku wszystko.
Utrzymanie małżeństwa przez 50 lat to jest duży trud.
Wyrozumiałości trochę, cierpliwości.
Moja matka mówiła, małżeństwo to jest instytucja wzajemnego ustępowania sobie.
Poza wspomnianymi orderami jubilaci otrzymali list gratulacyjny od prezydenta miasta Adama Fudalego oraz bukiet kwiatów. W spotkaniu organizowanym w dniach 9 i 10 września udział wzięło 25 par świętujących złote gody. Jubilaci są doskonałym dowodem, że w dzisiejszych czasach pędu za karierą i pracą można znaleźć czas na pielęgnowanie relacji rodzinnych. W sobotę na Rybnickim Rynku odbyło się spotkanie z zespołem Carrantuohill i pisarzem Stefanem Smołką. Spotkanie promowało książkę Srebrny Carrantuohill, opisującą ponad 25-letnią historię zespołu.
Przede wszystkim to był pomysł samego zespołu, konkretnie Adama Drewnioka, który zwrócił się do mnie z taką propozycją. Wydawało mi się to świetnym pomysłem, znaliśmy się już jakiś czas, także korzystając z ich materiałów postanowiłem, że napiszę tą książkę. No i udało się to w ciągu tam, razem ze zbieraniem materiałów około 2 lat.
W efekcie powstała publikacja, która przedstawia dzieje zespołu w szerokim kontekście historyczno-kulturowym. Znaleźć będzie można tam wiele informacji o źródłach inspiracji grupy, począwszy od historii Irlandii, poprzez charakterystykę elementów celtyckiej kultury, aż po opis artystycznych autorytetów. Zespół Carrantuohill od blisko 27 lat gra muzykę irlandzką. Marka, jaką wypracował sobie zespół, znana jest nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Dla nas no, to, co najważniejsze, to to, że jest zachowany jakiś kawał historii i po wielu, wielu latach możemy sobie przypomnieć poprzez właśnie tą książkę, że byliśmy w takich miejscach, spotkaliśmy przede wszystkim ciekawych ludzi, bo to jest taki właśnie zapis tego naszego 25-letniego takiego wędrowania, nie tylko przez muzykę, ale właśnie przez ludzi, wędrowania za pomocą ludzi. To jest najważniejsza rzecz, która się wydarzyła w tych 25 latach, to żeśmy poznali wspaniałych ludzi.
Autora książki pytaliśmy również o dalsze plany związane z zespołem Carrantuohill.
No to oczywiście trochę żart, nie? Bo biorąc pod uwagę, że nie jesteśmy już najmłodsi, ale jeżeli zespół będzie istniał, a Pan Bóg pozwoli mi dożyć tego okresu, to z przyjemnością napiszę jeszcze książkę pod tytułem Złoty Carrantuohill.
My również życzymy kapeli kolejnych 25 lat na scenie i powstania książki Złoty Carrantuohill. Tymczasem zapraszamy do lektury Srebrnego Carrantuohilla.
Zakończył się proces oceny wniosków zgłoszonych do realizacji w ramach budżetu obywatelskiego miasta Rybnika na 2015 rok. Łącznie wpłynęło 59 wniosków, z czego 44 projekty uzyskały pozytywną ocenę, 15 projektów uzyskało ocenę negatywną. W 14 dzielnicach, w których pozytywną ocenę uzyskał tylko jeden projekt, zgodnie z zapisami regulaminu budżetu obywatelskiego miasta Rybnika będą miały miejsce konsultacje społeczne. W kolejnych 13 dzielnicach, w których zakwalifikowano więcej projektów, odbędą się głosowania nad propozycjami do realizacji. Głosowania odbędą się w dniach 18 września dla dzielnic Śródmieście, Radziejów, Rybnik Północ, Orzepowice, 25 września dla dzielnic Chwałowice, Kamień i Ligota, Ligocka Kuźnia, 30 września w dzielnicach Popielów i Marokonowiny oraz 2 października w dzielnicach Smolna, Niedobczyce, Ochojec i Boguszowice Stare. Budżet obywatelski daje możliwość mieszkańcom decydować o inwestycjach w ich dzielnicach. Decyzją mieszkańców w poszczególnych dzielnicach powstają m.in. place zabaw, boiska, parkingi czy siłownie pod chmurką. Jak prezentowany Państwu obiekt w dzielnicy Marokonowiny powstały z budżetu obywatelskiego na rok 2014. Szczegółowy harmonogram oraz więcej informacji na www.rybnik.eu.
W niedzielę w naszym mieście odbył się już siódmy wyścig kolarski Tour de Rybnik. W wyścigu udział wzięło aż 214 zawodników. O godzinie 10 wystartował wyścig amatorski. 133 kolarzy miało do przejechania 5 pętli trasy tegorocznego turu. Pętla liczyła około 9 km. Amatorzy pokazali bardzo zróżnicowane tempo. Nie brakowało ucieczek, sprintów i ostrej walki. Nie obyło się też bez upadków. O godzinie 12 natomiast wystartował wyścig zawodowych kolarzy. Na starcie stawiły się ważniejsze polskie grupy kolarskie. Kolarze do przejechania mieli 15 pętli. Większa część wyścigu przebiegała spokojnie. Około ósmej pętli z peletonu oderwała się ucieczka licząca 8 zawodników, w tym 3 z drużyny CCC Polkowice. Jednakże pod koniec wyścigu została ona wchłonięta przez peleton. Zwyciężył Tomasz Kiendyś, który po indywidualnym sprincie jako pierwszy przekroczył linię mety. Siódmy Tour de Rybnik bez wątpienia był wyjątkowy. Bogata oprawa, licznie zgromadzeni kibice oraz rekordowa frekwencja zawodników sprawiły, że tegoroczny wyścig na długo zapadnie w pamięci wszystkich przybyłych na rybnicki kampus, bądź tych, którzy kibicowali kolarzom na trasie zawodów.
I to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa. Do zobaczenia za tydzień.